<clears throat> Dzień dobry, witam wszystkich. To jest Zagrajmy w, oczywiście, Deeper Dungeon. Długo w to nie grałem. Ostatnimi czasy po prostu robiłem to, co musiałem. Oczywiście w życiu rzeczywistym, czyli szkoła itp. Jednak, co się zmieniło od ostatniego czasu w grze? Ano, zmieniło się trochę dużo. Jak widzicie, nie mam już... Czekajcie chwilę. Nie mam złota. Wykopałem sobie całe już złoto. Mam wynalezione wszystkie czary i wszystkie... No, wszystkie budynki, wszystkie czary. Nie mam pieniędzy. Głównie nastawiłem się na to, żeby mieć w swoim lochu czarne damy oraz... Nie wiem, po co to zmieniam, skoro i tak nie ma muzyki. Żeby mieć w lochu czarne damy oraz orki.
Nie stać cię na trening stworów.
A, super. Na szczęście stwory myślę, że są na jakimś tam dość porządnym poziomie. Przydałyby mi się czarne damy na szóstym poziomie, a na jakim mam? Piątym. A, to się da załatwić. Próbowałem też jakąś sobie taktykę określić, że tak powiem.
Wyczerpują się zapasy.
Szukałem różnych sposobów, szukałem, rozglądałem się tutaj.
Na trening stworów.
Sprawdzałem, co jest w różnych zakamarkach tego lochu. Czy właściwie tej krainy. No i doszedłem do wniosku, że... O, super, czarna dama na pierwszym poziomie. Doszedłem do wniosku, że po prostu jest tu kilka fajnych rzeczy, które mogą mi się przydać. Między innymi tutaj.
Wyczerpują się zapasy złota.
Stary, nie mam w ogóle złota już od dawna. A, chcę tutaj przyprowadzić wszystkie stwory. Choć niekoniecznie wszystkie się przydadzą, ale większość na pewno. A no właśnie z tego powodu. O!
Usługi.
Czyli mam czarne damy na szóstym poziomie. Po co mi czarne damy na szóstym poziomie? Odpowiedź jest prosta. Czarna dama na szóstym poziomie posiada błyskawicę, która przyda nam się w tym miejscu. Będziemy przy ich pomocy oczyszczać to miejsce z bohaterów, przede wszystkim z łuczników, którzy są bardzo irytujący do cholery. W tym miejscu
Wyczerpują się zapasy złota.
jest warsztat.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
Skąd to wiem? Ano wiem to stąd, że... O, mam tylko jedną czarną damę na szóstym poziomie. Wiem to stąd, że po prostu już tu raz byłem i wiem.
Teraz wybieramy się w to miejsce. Idziemy jak najbardziej po obrzeżach, tak żeby nie natrafić na żadnego bohatera. Okej, nie, tak to zrobimy na razie. W tamtym miejscu mieliśmy warsztat oraz jednego demona żółciowego na trzecim poziomie bodajże.
Opanowałeś nową kombinację.
Tak, na trzecim poziomie.
Nie stać cię na trening stworów.
Ciekawostką w tej krainie jest to, że
Nie stać cię na trening.
stwory nie zajmują więcej miejsca, gdy mają wyższy poziom. Jak widzicie, wydaje mi się, że tutaj każdy segment będzie mógł być zajęty, a w poprzednich krainach było tak, że po prostu im stwór był na wyższym poziomie, tym jego legowisko zajmowało więcej miejsca. Tym razem tak nie ma. Może i dobrze. Dobra, teraz tutaj. Page down.
Wyczerpują się zapasy złota. Nie stać cię na trening.
Zbieramy tu wszystkie stworki, a przynajmniej te silniejsze.
Nie stać cię na trening stworów.
Między innymi orki. Dobra, obrócę sobie normalnie kamerę. O, jeszcze jedno. I tu. A, gdzie ten? O, ha, ha, ha.
Stwory.
To było perfidne.
Twe sługi wygrywają.
Gdzieś go tam dosięgnęła, ale... Pomóżcie im. Jest dobrze, jest pięknie.
Twe sługi. Twoje sługi.
No niestety, jak to zwykle bywa, nie mam więzienia, na szczęście mam cmentarz. Gdzie będę zbierał oczywiście te wszystkie zwłoki, jednak nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
Nie stać cię na
Pożyjmy, zobaczymy. Pozbierajmy sobie te wszystkie zwłoki, bo zauważyłem, że w tej krainie jakoś chochliki się okropnie rozleniwiły. Tu są jeszcze jedne.
złota. Przebiłeś się do nowego obszaru.
A w tym miejscu mamy podwyższenie poziomu. Tylko odwrócę się. Bum.
Stwory otrzymały błogosławieństwo doświadczenia.
Teraz powinienem mieć z jakieś 4 czarne damy na szóstym poziomie.
Nie stać cię na trening.
Dzięki temu wszystkie te czarne damy będą miały błyskawice. Dobrze, mam 4. To w zupełności wystarczy.
Twoje stwory. Twoje stwory. Cmentarzysko jest za małe.
Jeszcze w tym miejscu. Czasami może być tak, że błyskawice naszych czarnych dam mogą nie dosięgać do nich.
Nie może dostać się do lego.
Już, już ich puszczam.
Głodne stwory nie mogą dostać się do
O, brak przestrzeni życiowej. Co tu się stało? Co ja mam teraz zrobić? Nie mam kasy. Podstawa. Idziemy w tamto miejsce. Teraz będziemy sobie oczyszczać powoli i zdobywać kolejny teren. No, oczyszczamy oczywiście drogę przy pomocy czarnych dam na szóstym poziomie, które jako jedyne mogą dosięgnąć tych wszystkich tam łuczników. Uwaga. 4.
Twoje stwory.
Jedziemy dalej.
Twe sługi.
Aha, ona nie ma miejsca.
Nie może dostać się do
Znaczy ona nie może się tam dostać wcale.
Opanowałeś nową komnatę.
Tu dobrze jest zniszczyć ten segmencik, a nie pomyliłem się. Aj kurde, nie zdążyłem. Było tak blisko. No i w tym momencie, jak widzicie, błyskawice nie dosięgają tych łuczników. Przez to musimy zrobić taki myk. Teraz niszczymy sobie ten segmencik.
Może dostać.
No i niszczymy ładnie. No i tutaj, jak widzicie, też tylko jedna czarna dama dosięga tego łucznika. Okej, niech sobie chwilę odpoczną. Dobra. Póki co idzie okej, niestety
Wyczerpują się zapasy złota.
nie mam przestrzeni życiowej właśnie. Mogę co najwyżej sprzedać trochę tego skarbca.
Nie stać cię na trening stworu.
I wybudować, no chociaż odrobinę tego. No nie, już jakiś kretyn poszedł trenować. Chyba nic nie rozbuduję. Lipton! Słabo to widzę, szczerze mówiąc.
Wyczerpują się zapasy złota.
Próbuję coś wykombinować z tym. Zdążę, zdążę! Yeah, zdążyłem. Straciłem przy tym warsztat, ale to tam olać. I tak nie jest zbyt potrzebny. Już mogę otworzyć to przejście właściwie. Tutaj będą tylko jeszcze chyba dwa takie spotkania z bohaterami, mi się wydaje.
Nie stać cię na trening stworu. Wyczerpują się Opanowałeś nową.
Zaraz się okaże. O, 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 o. Ale tutaj są tylko barbarzyńcy, nimi nie musimy się przejmować. Kretyni są trochę wytrzymali. Okej, jeden padł, jeszcze jeden został.
Zaatakowano twoje stwory.
Rozumiem, że tutaj gdzieś jest łucznik.
Wyczerpują się zapasy złota. Stwory. Opanowałeś nową komnatę.
A i znowu do niego nie dosięgają. Cholera jasna.
Wygrywa.
Bij tego łucznika tam, a nie. Jest dobrze. Ładnie. Kurczę, ale tu...
Wyczerpują
Czekajcie. No, jedziemy z tym koksem. Pięknie.
sługi. Wygrywają.
Nie stać cię na trening.
I co mi da w końcu ten cholerny flakonik?
Twe sługi wygrywają.
Gratulacje, strażniku. Ta fiolka dała twoim badaczom tak potrzebny bodziec. Teraz możesz budować mosty, które pozwalają pokonywać wodę i ogień. Tak, na to właśnie czekaliśmy.
Wyczerpują się zapasy złota.
Czekaliśmy na most.
Twoje stwory atakują wroga.
Niestety nie mam kasy, żeby go wybudować. Cóż.
Stać cię na trening stworów.
Życie jest okrutne. Life is brutal. Jakby to teraz wykombinować? Co mi jest najmniej potrzebne w tym momencie? Sam nie wiem.
Wyczerpują się zapasy złota.
O fuck. Nie o to mi chodziło. Mogę zrobić tak. Jest okej.
Nie stać cię na trening stworów.
O super! A on tu jest.
Twoje stwory.
Nie wiem nawet co tu jest dalej.
Twe sługi wygrywają. Zaatakowano.
Dobrze, oni nie mają żadnych ciosów dystansowych. Damy radę.
Wyczerpują się zapasy.
Dawaj, orcy.
Sługi wygrywają.
Jest dobrze, jest bardzo sympatycznie, to mi się podoba. Tu coś jest, zaraz to sobie wejdę. No niestety od tego momentu już nie wiem, co się dzieje, bo tylko dostałem się do tego flakonika.
Nie stać cię na trening stworów.
No i pomyślałem, że od tego momentu zacznę nagrywać. No a teraz jedziemy dalej na ślepo.
Wyczerpują się zapasy.
Tak, uwielbiam grać na ślepo. Teraz sprawdzimy sobie, co tutaj jest. Wyczuwam pułapkę na kilometr.
Gra zapisana.
Więc obadajmy, co tutaj mamy. Trochę słabe mam te orki, na szczęście one się... Wow! Przepraszam za ten krzyk, ale... Wow! Czekajcie, nie, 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 nie.
Gra załadowana.
Więzienie
Nie stać cię na trening stworów.
by mi się przydało, ale pięciu rogatych...
Nie stać cię na trening stworów.
Wiem, że mnie nie stać. Przestań tak gadać. Musiałbym się dostać jakoś na drugą stronę. Pytanie tylko jak?
Wyczerpują się zapasy złota.
Cholera, pięciu rogatych, czy wy upadliście na głowę? Nie ma żadnych... Ja mogę tych bohaterów rozwalić. Ja mam mózg, nie?
Nie stać cię na trening stworów.
Nie mam mózgu. O fuck!
Zaatakowano.
Wigor!
Twoje stwory atakują.
I menda. Twardy.
Twe sługi przegrywają.
Ty, ktoś mi zginął.
O, ile oni mają kasy. Tak, tak, tak. Zbawiciele, zbawiciele. <laughs> Dzięki, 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 dzięki. Zbawiciele świata podziemnego, dawajcie mi to. Ile mamy? 1600.
Zaatakowano twoje stwory.
Czy tutaj się opłaca iść? Wydaje mi się, że nie bardzo. Bardziej przydałoby się tutaj iść. Dzięki temu będę miał dużo bliższą drogę, żeby dostać się... O, fuck, gdzie oni...
Twoje stwory atakują wroga.
Czekajcie chwilę, bo... Mam mały problem techniczny w tym miejscu. Kogoś mi tam jadą. A to był tylko... Jak mi tam leci? <laughs> O Boże, nie grałem w to przez chwilę, już nie pamiętam. Trochę tu tego będzie, tak sądzę. Ale czarny dam dadzą radę. Zbij! Dobra, ich trzeba wypuścić. Mam może leczenie przy sobie?
Sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory.
O Boże, ale go jadą. Kurrrr! Zapiał.
Twe sługi przegrywają.
O fuck, ale go wzięli.
Twoje stwory atakują wroga.
O, wy paskudy.
Twe sługi przegrywają.
Mam może? Nie mam. Ty, czarna dama mi zginęła, moment.
Gra załadowana. Nie stać cię na trening stworów. Nie stać cię na trening stworów.
Powtórzmy to. Powtórzmy to jednak tym razem. Nie będę głupi i nie wybuduję, nie zrobię dziury obok serca lochu. To było głupie.
Gra zapisana.
To było takie głupie, że nawet jak na mnie to było głupie.
Wyczerpują się zapasy złota. Przebiłeś się do nowego obszaru.
Kurczę, ale to trzeba być po prostu głupim, żeby wybudować sobie, znaczy zrobić przejście obok serca lochu. To nie, to po prostu przechodzi, przekracza wszelkie granice niemyślenia. Jeśli w ogóle takie istnieją. A sądzę, że istnieją.
Nie stać.
A tak! Lepiej może patrzeć na to. No, da radę? Pewnie, że da radę.
Twe sługi przegrywają.
Giniesz! Chodź tu, jesteś potrzebny. Czarna dama, czarna dama. Ale to nie, to był ork. O fuck! Skąd tu tyle wszystkiego?
Zaatakowano. Nie stać cię na trening stworów.
Gra załadowana.
Plan B, nie...
Stać cię na trening.
Plan B, nie przebijamy się.
Wyczerpują się zapasy złota.
Tylko skąd ja mam wziąć złoto?
Nie stać cię na trening stworów.
Co mogę zmniejszyć? Nic już nie mogę zmniejszyć. Ewentualnie mogę sprzedać cmentarz. Jedyny problem jest taki, że muszę zamknąć wszelkie dojście do sali treningowej. Tak, zamykamy to. Spadaj.
Wyczerpują się zapasy złota.
Tak, teraz to sprzedam. A przynajmniej w części. Ile dostanę? Dobra, tyle wystarczy. Chodzi mi tylko o to, żeby dostać się tu. Ile kosztuje jeden? 30 sztuk złota, więc nie ma najmniejszego problemu. Zdążymy. Damy radę tutaj się dostać. <laughs> Kryształki.
Zaatakowano twoje stwory.
O nie, patrzcie kto przyszedł, patrzcie kto tu jest. Nie dosięgają, no nie wytrzymam, no. Ta już powinna dosięgać go.
Sługi.
Ładnie poszło. Przebijamy się teraz tu, to znaczy dochodzimy tutaj. Jesteście mi potrzebne. Ej, uciekła. To było bardzo nie fair. Jesteście mi z powrotem potrzebne. No kurczę, głupie czarodziejki.
Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają.
Nie problem. Dobra, możemy to powoli wydobywać. Sobie zrobimy takie ładne obejście dookoła, dzięki temu wszystkie chochliki będą mogły to wydobywać. Wydobywać do cholery.
Zaatakowano.
Ale jeszcze zanim to nadejdzie, nie musieli się jeszcze jednego typa pozbyć. Albo nawet dwóch.
Sługi.
Jest pięknie. Życie staje się piękniejsze, kiedy mamy przy sobie most. A tutaj mamy pięciu czarnych... Boże, co ja chciałem powiedzieć? Pięciu czarnych rogatych. Nie, ja nie jestem rasistą. Wypadł mi stąd. Będziemy mogli sobie dalej szkolić stwory, jednak na razie nie mam kasy. Poza tym muszę wybudować w tym miejscu gdzieś skarbiec, bo chochliki nie mogą tak latać.
Wyczerpują się zapasy złota.
Trochę to będzie trwało, zanim zaniosą to całe złoto. Okej, już mamy trochę złota. O, tysiak. Ponad tysiak, 1500 było. Tu wybuduję. Tu jeszcze 4 segmenty, zawsze, zawsze to coś. O, 200, 666. Ta liczba mi nic nie mówi. Wcale. O, mamy już szczyt. A ile wypłaty bierzecie? O, 6000. Mam nadzieję, że się nie będą denerwowali zbytnio.
To trzeba otworzyć, to też. Zresztą pootwieramy wszystko. Niech się trenują tam, a ja się zastanowię, co teraz. Do tych bohaterów jeszcze nie idę, z tego powodu, że moje chochliki... Moje stwory, ogółem moje stwory są słabe, chochliki zresztą też. Wybudujemy sobie
Wyczerpują się zapasy złota.
świątynię. Już wybudowałem, bardzo fajnie.
Masz za mało złota. Nie stać cię na trening.
No i nie stać mnie na trening stworów znowu. Mam zbyt mało chochlików, coś mi się wydaje, a ten jest trochę uszkodzony. Bang, bang, bang. Jest ok. O, a ten zapieprza. Gdzie by się tu teraz udać? Najlepiej by się było udać tu. I tu w to miejsce. Idziemy tam. Ale <laughs> nie, rozbroili mnie ci rogaci po prostu. Tych rogatych sobie wezmę, gdy już po prostu...
Zaatakowano twoje stwory.
Orzesz mordę, ile tu tego jest! Moment.
Przedarł się przez mury.
Ty, gdzie? Aha, bo to tu. Ale fuck this piece of shit. A kretyn wszedł. Kret. Kret, kretyn. Zabij.
Sług.
A, zabij. Czarna dama na pierwszym poziomie, bardzo inteligentnie. Z mojej strony, jak zwykle, moja inteligencja pewnie poraża każdego, kto teraz to ogląda. Jeszcze sobie wezmę te trzy chochliki zrobię. I znowu nie mam kasy. A jeszcze potrzebuję kasy na salę treningową, żeby rozbudować do cholery. Się zacinam. To po co? To, że sprzedałem warsztat, też pomogło mi, no bo teraz mi nie będą przechodzić przynajmniej trolle. Nienawidzę trolli. Są słabe. I lekkie lagi mnie łapią. Jak się tego gówna stąd pozbyć? Ile tu tego jest? I silne. Czarnymi damami w nich walić? Gdybym miał całą jedenastkę wyszkoloną na przynajmniej szósty poziom, to by nie było problemu. Tu do tego jeszcze to chodzi przyspieszenie, tylko nie wiem na którym poziomie do cholery. Na ósmym albo dziewiątym. O, czekajcie tam, a? No, na siódmym poziomie dochodzi przyspieszenie, dzięki temu uderzają dużo szybciej. To jest chyba logiczne. Możemy tu iść teraz. Co oczywiście zrobię. Bo to są nienormalne, że muszę iść we wszystkie strony. Ty czekaj tam, ty tam czekaj. Idź do przyjaciół. Po drugiej stronie mocy. Coś tu będzie wartościowego? Tu widzę kolejnego. O, kolejnych dwóch widzę. Jeśli to kogoś pociesza. Kurde! Nie zdążyłem go złapać.